Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się niezmiernie, że pomimo takiej pięknej pogody przyjechaliście Państwo do naszej instytucji.
I dla wielu Państwa będzie to na pewno zaskoczeniem, że artyści do 1947 roku zdobywali medale olimpijskie. Jeden z takich medali będzie można zobaczyć tutaj w tej gablocie. Jest to medal polskiego żeglarza.
Miałam tutaj bardzo wiele skojarzeń z Foucault, z jakimś trybikiem w maszynie, z jakąś rutyną dnia codziennego, z jakimś takim poddaniem się systemowi, działaniu w grupie, indywidualizacji, więc naprawdę tych ścieżek tutaj jest bardzo dużo, więc ten sport jest, ale jest jakby taką metaforą.
Sport zarówno w życiu Łukasza, jak i moim jest no, ekstremalnie ważnym elementem. Zresztą to nie jest tak, że my podjęliśmy ten temat, bo gdzieś coś kiedyś graliśmy, coś kopnęliśmy, jakąś piłkę.
Nie jest to też religia, jest to bardziej sport, tak? I ważna jest taka przynależność do dziedziny sportu, jaką się uprawia, tak?